Kraków, Królowej Jadwigi, Zwierzyniec, proszę, jaka chałupa stara. Tu coś robią, tam też odrapana. I następna chałupka, taka starsza, można kupić. <laughs> Ja wiem, czy można kupić. Chyba nie. Ale odrestaurować to na pewno tak. Z ogrodem. Po drugiej stronie są ładne. Jestem na Zwierzyńcu, Zakamycze. Dojeżdżacie autobusem 102, jakbyście chcieli, czy nie, na Chełm, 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 Chełm. Wysiadacie na takim rondzie, idziecie do góry na tą ulicę Junacką i macie tutaj znak Kopiec Piłsudskiego. Inaczej nawet nie jedźcie, tylko w ten sposób, bo i to autobusem, jak nie jesteście na piechotę, nawet nie idźcie. Idźcie, idźcie. Junacka 27, szukajcie, wyjdziecie. I idę pod górę szlakiem wyznaczony przez goglarkę, takim najbardziej tego prostym. Tu są same chyba te właśnie skały, z czego słynne są okoliczne kamieniołomy. Zobaczcie, jaka skała. I tutaj to są te wapienne chyba krzemionki, czy wapienne, nie znam się. Od razu mówię, żeby nie było krytyki. Ale z lewej i z prawej strony tam też jest urwisko. Czyli te skały białe. O. Hu. Pełno po jednej i po drugiej stronie i po drodze. O. I kopiec Piłsudskiego w Krakowie. Nagle wyłania się z lasu. O, tutaj, jak przyszedłem, trzeba się tam wzpiąć jeszcze. Ja nie wiem jak, już nie mam siły. 1934. Bóg, honor, ojczyzna. I trzeba iść tam i wejść. Jestem na górze Kopcu Piłsudskiego. I widok. Pełno zieleni na Kraków.
Jakieś te miasta takie duże, właśnie Praga, to tak średnio wygląda.
Praga ładnie wyglądała.
No, dla mnie podobnie wyglądało jak Kraków. Że centrum tak trochę jeszcze, a potem już koło tego też takie było wszystko i takie pojedyncze.
Tak jest centrum na górze.
Taka wieża taka
No i ona była ładna, bo miała takie daszki i w ogóle.
No dobra, to też
To już jakby nawet tego nie
I pokażę w zbliżeniu te góry. Ciekawe, jak to widać, nie widzę, ale jest wzmocnienie 50 razy. Widok z kopca Piłsudskiego. Dotarłem jeszcze tutaj na ten zrobię zbliżenie.
Tak, tak wiedziałam.
A z tej strony pod słońce jest tam pas startowy lotniska i czasami widać, jak samoloty tutaj lądują. Jakbyście nie wiedzieli. Na wzgórzu, na kopcu Piłsudskiego. Teraz nie ma, bo wylądował akurat tu, gdzie te rzepaki tam lądują. I widzicie, tam leci samolot następny i on będzie schodził tam, gdzie wam mówiłem. Ładnie, jakbyście chcieli widzieć, to musicie być, ja nie wiem, czy go widzę właśnie, nie wiem, czy go robię, czy nie, byście musieli wejść na kopiec. A, dobra, nie widzę. Może gdzieś tam widzicie, bo ja go nie widzę. I teraz przeczytałem Kopiec Niepodległości w imieniu Józefa Piłsudskiego na Sowińcu. 383 metry, najwyżej położonym punktem na terenie Krakowa, proszę. W 1934 roku Związek Legionistów Polskich i wtedy wmurowano kamień. Znaleziono siedziby ludzkich, ślady z paleolitu. I cały naród brał udział tutaj. Zniwelowanie kopca nakazał niemiecki gubernator, ale nie doszło do tego. Władze powojenne Polsce także do usunięcia. I jak punkt widokowy na Sowińcu się pojawił wtedy.
No proszę. Zdjęto płytę, uszkadzając jego stoki, obsadzono drzewami, usuwając kopiec z panoramy Krakowa. I tutaj jest, o proszę bardzo. Uczestniczył cały naród, taczki i wieźli w trakcie budowy, proszę. I też realizacje przyspieszające. Wykarczowano drzewa w 1981 roku i wtedy pozwolono krakowianom zobaczyć górujący nad miastem Kopiec Niepodległości. I teraz piszę po prostu to, co piszę. Wymiary kopca 35 metrów, średnica 111, 130 tysięcy ton. Panorama Lasu Wolskiego Sikornika z kopcem Tadeusza Kościuszki, centrum Krakowa. I Gorce, Tatry, masyw Babiej Góry można podziwiać. No to widzieliście. No proszę bardzo.